Dzisiaj zaczynamy prezentację autorek pięknych prac znajdujących się w galerii przy ulicy Włókienniczej sześć. Oczywiście stacja Rewitalizacja. Pierwsza z autorek naszych prac, Wioletta Salo, rodowita łodzianka, pasjonatka Łodzi. Obecnie mieszka w Niemczech, ale zdecydowała się powrócić do Łodzi i prezentować swoje piękne akwarele właśnie w skromnej małej galerii przy nowej ulicy Włókienniczej. Tutaj widzicie oryginalne prace kamienicy Hilarego Majewskiego. Klatka schodowa, piękny wykusz. E, jeszcze ciekawostka, jeżeli chodzi o historię działalności Violetty Salo. Wydała swego czasu piękny album o Łodzi, Łódź w szkicach i akwarelach. Niestety obecnie nie jest dostępny w żadnych księgarniach, ale myślimy nad wznowieniem tego albumu. E, bardzo pięknie ilustrowany Plac Wolności, który obecnie się zmienia, więc to już są zdjęcia archiwalne, tak można powiedzieć. Już nigdy takich obrazów nikt nie namaluje. Ulica Piotrkowska, dwa tysiące siódmy rok. Dzisiaj również inaczej wygląda. No i oczywiście słynna brama, wejście do manufaktury. No a chociażby taki przedruk można również nabyć teraz właśnie na stacji rewitalizacji. Zapraszam Was serdecznie. Przygotowujemy dla Was kolejne niespodzianki, a wiosną planujemy wernisaż oryginalnych prac Violetty Salo na ulicy Włókienniczej. Dzięki i do zobaczenia. Miłej niedzieli.